O, siemka, dobrze, że jesteś. Słuchaj, pamiętasz tego gościa, co tu był ostatnio? Był taki jeden, a mówił, że fajnie się tutaj czuje i w ogóle. Ty wiesz, że do mnie napisał? Wiesz, co mi powiedział? Że mu się udało. Że mu się wreszcie udało. Że wreszcie zrozumiał, że musi cały ten toksyczny świat, który do tej pory miał, porzucić. Po prostu zostawić. I zaczął od nowa. Nie uwierzysz. Nowa praca. Automatycznie nowe znajomości, nowe możliwości. Zmienił mieszkanie. I w tym momencie zaczyna marzyć o przyszłości. Zobacz, jakie to jest proste. Wystarczy zrobić jeden krok do przodu i wszystko się tak naprawdę zmienia. Wystarczy zmienić jeden element i tak naprawdę cała twoja droga zmienia się od A do Z. Dlaczego masz taki z tym problem? Nie rozumiem. Tobie mówię cały czas i co? I nic, nic się nie zmienia. Przychodzisz, rozmawiamy, okej, bardzo cię lubię, fajnie, że możemy pogadać. No ale co z tobą? Kiedy, kiedy przyjdzie czas na ciebie? Kiedy ty zrobisz swój pierwszy krok do przodu? No nie mów, że nie potrafisz, przecież doskonale wiesz, że potrafisz. Tylko ci się po prostu nie chce, nie? Ach, słuchaj, zróbmy tak. Odpoczniesz sobie, wypij sobie kawę, zbierz myśli i zrób w końcu coś ze swoim życiem. No bo przecież chcesz, żeby było lepiej, tak? Wiele razy powtarzałeś, że tego potrzebujesz. No to, przyjacielu, czekam na efekty.